Cicho!
To my jesteśmy, my jesteśmy blisko rolników.
Cisza! Cisza! Cicho!
Jak festyn jest, to jest.
Cicho! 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 Ja mówię.
Widzieliście? Było cicho, cicho. Ja mówię, ja mówię. A gdzie jest teraz pan wiceminister Michał Kołodziejczak? Czemu tak głośno nie mówi? Czemu tak dużo nie załatwia dla rolników, jak obiecywał, że będzie załatwiał? Czy kojarzycie go z jakiejś takiej ważnej inicjatywy dla rolników w ostatnich miesiącach? Czy coś takiego zostało przeprowadzone? Czy wy generalnie wiecie, gdzie jest i co robi pan poseł, wiceminister rolnictwa rozwoju wsi Michał Kołodziejczak? Pewnie nie wiecie. Musielibyście naprawdę głęboko szukać po internecie, żeby się dowiedzieć, co się dzieje. Ewentualnie przeszperać jego media społecznościowe. Ale już trochę wiemy, gdzie jest. Wiemy, że na pewno łapie mandaty, czyli bardzo szybko się przemieszcza, może dlatego nie da się go zauważyć. I o tym nowy materiał. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy, o łapkę w górę, o komentarz dla zasięgu i o subskrypcję. To są trzy rzeczy, które pozwalają rozwijać ten kanał i docierać do jak największej liczby osób. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, łącznie za te komentarze, które oprócz opinii zawierają w sobie podpis dla zasięgu, dla rozwoju kanału. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję patronom, dziękuję również wspierającym tutaj w systemie YouTube. Kłaniam się Wam, szanowni Państwo, nisko. Dzięki Wam ten kanał może się rozwijać i będzie się rozwijał, tak jak miało się rozwijać rolnictwo za czasów rządów Donalda Tuska, za czasów rządów Michała Kołodziejczaka, czy współrządów w resorcie rolnictwa Michała Kołodziejczaka, który podobnie jak Donald Tusk jeszcze kiedy był w opozycji, miał receptę na wszystko. Wiedział Kołodziejczak wszystko, w ogóle co robić, jak robić, jak handlować, a za ile zboże sprzedawać, gdzie, jak blokować import zboża z Ukrainy, w ogóle wszystko potrafił robić. Teraz jakoś jest krucho z jego inicjatywami, pomoca, pomocą dla rolników, walką o jakieś rzeczy dla rolników. No przycichł nam w ostatnim czasie Michał Kołodziejczak i jak wyskoczył, to niczym królik z kapelusza z kwestią, która w ogóle nie dotyczy rolnictwa. Zobaczcie, co się wydarzyło, bo pan Michał Kołodziejczak pędził ulicami miasta swoim Nie swoim, no, Lexusem, który, jak twierdzi Michał Kołodziejczak, należy do jego ojca. No, musiał się z tego tłumaczyć, ponieważ nie ma tego samochodu wpisanego do oświadczenia majątkowego i pewne rzeczy nawet wypomniano mu w Neo T V P, w telewizji polskiej przejętej e, nielegalnie, siłowo w ubiegłym roku. Zobaczcie, co Michał Kołodziejczak powiedział w rozmowie z pracownikiem Neo T V P.
Korzystanie z telefonu, przejazd na czerwonym świetle, parkowanie na wysepce. Takie pan ostatnio popisy robił na, na drodze. Fakt pana podliczył. tysiąc sto złotych mandatu to to aż pana bardzo nie zaboli. dwadzieścia siedem punktów karnych, czyli właściwie może pan już oddać prawo jazdy. Czyli jak policja wystąpi o ukaranie pana, czy o konsekwencją będzie odebranie pana pra-, panu prawa jazdy, to pan nie będzie protestował.
Ludzie. Proszę pana, ja się nie ukrywam. Ja wiadomo, gdzie mieszkam.
Prawda, że ciekawe? Kiedy w ubiegłym roku Kołodziejczak był jeszcze zwykłym obywatelem, zwykłym szarym obywatelem jak ja, jak wielu z państwa, no to stracił prawo jazdy na trzy miesiące, bo jeździł za szybko. Ale kiedy jest posłem, ma immunitet, nie można mu takiego prawa jazdy zabrać. Po prostu yy, ma, chyba że policja się zgłosi do niego. To w ogóle jest ciekawe, bo zobaczymy, bo fakt, dziennik Fakt wyliczył, że powinien stracić takie prawo jazdy i zapłacić około tysiąca złotych mandatu. Zobaczymy, czy policja do pana Kołodziejczaka się zgłosi i kiedy. To jest bardzo ciekawe. Przypuszczam, że do każdego obywatela zgłosiłaby się policja bardzo szybko, prawda? W takich sprawach, gdyby była taka okazja. No ale okej. Ja już tutaj mówiłem na tym kanale, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Ale żeby nie było, że chcę się tutaj tylko lekko nabijać z pana Kołodziejczaka, bo inaczej no nie potrafię o tym polityku mówić. To ten, ten felieton musi mieć formę yy, lekko prześmiewczą. Żeby nie było, że tylko tak, to ja sobie prześledziłem ostatnią aktywność Michała Kołodziejczaka. Żeby nie było, że ja chcę tego krytykować. Żeby nie było, że ja tutaj w ciemno mówię, że on nic konkretnego nie ma do zaoferowania rolnikom, że on nic nie robi. Prześledziłem jego aktywność w mediach społecznościowych, bo teraz to tak jest, że politycy się wszystkim, co robią, tak, jak coś jest ważnego, to się chwalą w mediach społecznościowych. Przejechałem ostatnie dwa miesiące. Ja tam widzę, tam są jakieś zespoły powoływane w Ministerstwie Rolnictwa do, do spraw zbiorów, do spraw oceniania, jak to wszystko w rolnictwie wygląda. Świetnie. Lubię, jak polityk po prostu siada na konferencji prasowej i mówi, powołujemy zespół do tego, do tego i do tamtego. I, i, i tworzone są stale te zespoły w tych ministerstwach. No i te zespoły po prostu i tak nic konkretnego nie robią. No są zespoły. Ten zespół od tego, ten zespół, zespół do spraw zbierania yy, tego żniw, zespół do spraw zbierania owoców, zespół do spraw zbierania warzyw i, i oceniają zespoły. No to Kołodziejczak chwali się, że tworzy zespoły, Kołodziejczak chwali się w, na X-ie, że kibicuje zespołowi żużlowemu. Prawda? No można, tak? Michał odwiedził, Michał Kołodziejczak odwiedził stadion żużlowy, gdzie kibicował zespołowi z Gniezna. Takie rzeczy znajdziecie na profilu Michała Kołodziejczaka. Jakieś wizyty u rolników ze względu na A S F, rozdawanie dotacji, tych, których zawsze, które zawsze Agencje Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przekazywały i ministerstwa przekazywały. Nic nowego, ale mam cymesik. Zobaczcie, szanowni państwo, została zwołana konferencja prasowa z udziałem Michała Kołodziejczaka i innych polityków Platformy, którzy mówią, że będziemy tworzyć przepisy yy, regulujące chronienie żywności, żeby markety nie wyrzucały i nie marnowały żywności. Nie no, panie Kołodziejczak, czy pan zapomina, co pan robił, kiedy był pan jeszcze w opozycji? Przecież pan wówczas sam wrzucał do mediów społecznościowych filmiki, na których na przykład w jakichś dużych marketach yy, wywala pan warzywa, owoce na ziemię, twierdząc, że to nie polskie, to jak to można coś takiego sprzedawać? To było marnowanie żywności, czy nie? Poza tym od lat działają w Polsce banki żywności i są przepisy regulujące kwestie współpracy sklepów z bankami żywności. O czym pan opowiada? To też jest jakieś takie, nie wiem, działanie fasadowe, nie wiem, nic wielkiego, nic, nic takiego, co, co mogłoby rolnikom na dziś pomóc. A rolnicy potrzebują w tak wielu kwestiach pomocy. To, że teraz nie protestują, to, że teraz, w tej chwili, na tych, w tych miesiącach nie ma problemów, to jest kwestia tego, że mamy żniwa. Mamy pracę. Te sezonowe, które rolnicy, sadownicy, hodowcy wykonują. Ale zima przyjdzie. I wczesna wiosna, tak jak w ubiegłym roku, luty, marzec, też przyjdą i rolnicy znów wyjdą na ulicę, tak przypuszczam, bo sprawa Zielonego Ładu nie została załatwiona, wręcz Zielony Ład ma jeszcze bardziej przyspieszać. Różne obietnice Ministerstwa Rolnictwa nie zostały dotrzymane. Nie ma żadnych konkretów, o których można było powiedzieć w kwestiach rolnictwa. I jakoś tym się pan Michał Kołodziejczak nie zajmuje, prawda? Ciekawe. No cóż, będziemy dalej obserwować karierę Michała Kołodziejczaka, a z racji tego, że dziś jest niedziela, nagrywam to w niedzielę, to ja może jeszcze taki mały przewodnik, małą zapowiedź na ten tydzień, co będzie na kanale Analiza Polityczna powiem, bo we wtorek planujemy opublikować rozmowę z ekonomistą, doktorem Arturem Bartoszewiczem. Naprawdę polecam dużo, dużo o Zielonym Ładzie, o energii, o wiatrakach i o Konstytucji, szanowni państwo. Bardzo ciekawa rzecz. Specjalnie dla kanału Analiza Polityczna. Pan doktor ujawnił pewną kwestię i to już we wtorek na kanale Analiza Polityczna. Zapytałem w dziale społeczność na naszym kanale o to, czy zająć się sprawą szkoły specjalnej w Namysłowie, gdzie tam radni PiSu, radny Konrad Gęsiarz ujawnił taką sprawę, że nowa pani starosta, bo Gęsiarz był poprzednim starostą, teraz jest nowa pani starosta, Jolanta Wilczyńska z Koalicji Obywatelskiej, zablokowała środki na wyposażenie szkoły specjalnej, a jak twierdzi Gęsiarz, w tym samym czasie i podniesiono diety radnym powiatu i wyremontowano gabinety starosty, wicestarosty. Ciekawa sprawa. Konrad Gęsiarz o tym opowie w tym tygodniu. Tutaj nie znam jeszcze dokładnie dnia, w którym będzie można porozmawiać z radnym Gęsiarzem, ale to na pewno w tym tygodniu zrobimy, bo wy chcecie taki, taki materiał o tym, zależy wam, tak wyraziliście w dziale społeczność swoją opinię, zatem to też będzie w tym tygodniu i może jeszcze się jakieś niespodzianki pojawią, zobaczymy, co się uda zrobić. Zatem na dziś dziękuję. Dziękuję wszystkim jeszcze raz za wsparcie, za to, że jesteście tutaj na kanale Analiza Polityczna. Do zobaczenia.